Ej, słuchajcie, dzisiaj zagramy
No.
No.
dziewczyny kontra chłopacy, dobra?
Ale jak, jak Ruuuzia
Ale jestem sama.
Ale, ale Ruuuzia jest sama, co ty?
jest sama?
No właśnie, no co ty
Mm.
Czy ja
robisz?
Gdzie druga
Że
się wyglądam na
dziewczyna?
jeden na trzech,
robota?
Mm, mm.
jeden na trzech, czy co?
Powiem tak, to ja mam pomysł. Ja zawołam koleżankę i ona przyjdzie i
No.
O.
pogra z wami, a ja zrobię się offline.
Maciek, Maciek, Maciek!
Wy musicie bronić, yy, wiadomo, co, co, co.
Maciek, wy, wy... Ty masz inne koleżanki?
Właśnie, <laughs> chciałem się zapytać, Maciek, ty w ogóle
No.
No, bo, no,
masz
Ruuuzia jest ra...
no właśnie.
koleżanki?
A few moments later.
Siema, jestem koleżanką Ruuzi, koleżanka Luzi
Kim ty jesteś? A.
A jak masz na...
Macisława.
O Jezu, ej.
Hej.
No cześć.
Ja jestem Macisława, no hej.
Ja do takiej koleżanki bym się nie przyznawał, Jezu, nie wejście mnie stąd,
Ja jestem Konradek Gra.
Cześć, Konradek
<laughs> nie?
Grzesio,
Glaj.
Cześć,
Co,
Grzesio, Grzesio, Grzesio,
cześć.
co, co, nie pasują ci moje kółeczkowe normalnie?
oszukałeś dziewczyny. Macisławo, Macisławo, zerwa, zerwałaś już ze swoim chłopakiem?
Co, co? Nie, oczywiście, że nie.
A masz chłopaka?
No mam.
A to szkoda, bo... A,
Aha.
Nawet
Ej, ej, wiecie
ale, ej, ej, ale
kilku.
co?
Macisława, Macisława, wiesz co ci powiem?
Co?
No.
Chłopak nie ściana, można przesunąć, nie?
Wybieram sobie po prostu jeden na tydzień.
<laughs>
Dobra, idziemy, przechodzimy.
Ej, ale słuchajcie, ale Macisława ostatnio powiedziała, że jej chłopak nazywa się Maciek.
Co, co?
Jej chłopak ogólnie ubiera się w tym samym sklepie co ona.
Tak.
Nie?
Tak, bo ja lubię ciuchy takie męskie bardziej.
Tak, i jej chłopak
No,
Aha.
też uczył, uczył ją grać w grę.
wygodniejsze. No. Tak, pokażę wam, jak was zniszczymy i detonację wam zrobimy dzisiaj.
A...
Przechodzimy do odcineczka.
Dobra, chodź Macisławo, zniszczymy, zniszczymy ich.
No dobra, idziemy.
Plac zabaw, Macisławo.
No dobra, chłopacy, na jakiej mapie chcecie dostać?
A, do...
Macisławo, my wybieramy.
Eee,
No.
Dostajesz jeszcze raz od nas walentynkę.
bu na budowie.
No nie, budowa,
Na
Au,
budowa, no.
budowie.
budowa!
Budowa!
No to budowa.
Au!
Budowa!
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 No dobra, Ruuuzia, musimy sobie poradzić teraz z
O, ja...
Ej, Macisławo, zobacz co kupiłam, zobacz co kupiłam, Macisławo.
chłopakami. Pokażemy, że dominacja będzie z naszej strony. No piłę mechaniczną.
Oni będą laczować na pewno, będą laczować.
O, ktoś już tam się podpalił, że na nas gra.
No ja się podpaliłem.
Słyszę.
Podpaliło mnie.
No właśnie słyszałem. No. I jak tam dajecie se radę? O, ktoś ma wyrzutnię rakiet.
Czekaj, słyszałem czy słyszałam? Bo chyba się przejęzyczyłaś, Macisława.
Sły, słyszałam, słyszałam, powiedziałam. O, gdzie ty tym rzucasz?
O kurczę.
Gdzie ty tym rzucasz do mnie, no?
Oj.
<laughs> Macisławo, dobrze, bierz go tam.
Gdzie, gdzie, gdzie jest ten drugi? Gdzie jest ten drugi?
Eee, spadłem. Spadłem.
Aha,
A,
No,
Macisławo,
poleciałeś.
się
spadłem, no.
Macisławo, ale nam się trafił, nie?
popisałeś, nie?
Ale nam się trafił.
Kurczę.
Damy im trochę szansy?
Ty, ale ty, ma, ty masz lecieć z nimi, a nie lecieć
Macis,
No, no wiem, wiem,
na nie.
Macisławo, nie, nie dajemy im
no.
Ała, fleszyka mi rzuciłaś.
szans. Kto? Ja? Ja nie mam fleszyka.
Ej, no, Macisława ze snajperki strzela, nie?
No, gdzie...
O nie,
No, gdzieś snajperki, ale nie
Macis...
przetarcie.
Aj!
trafiła.
O nie! Macisławo, ten zielony gnom mnie zestrzelił. Bierz ich, Macisławo.
Ła!
Ma... Ma...
Nie, znaczy, nie, nie, Rzuc, rzucają mnie, rzucają mnie.
Kurczę, bierzemy go, bierzemy ją. Pomyliłem się ją.
Macisławo!
Macisławę.
Gdzieś
Macisła,
Macisławo!
Macisława.
Macisława Kuca, co?
Macisławo! O, oj,
Nie!
O, kurczę.
oj, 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 oj.
<laughs> Ja nie chcę dostać, zabierzcie ich ode mnie, plosie, plosie!
No przy...
Dawaj, Grzesiu.
No.
Macisławo, dlaczego stałaś w jednym miejscu
Nie ma
No bo
cały czas?
żartów.
dostałam S M S od mojego boja, że mam po prostu, muszę mu od razu odpisywać.
A...
To nie jest tak, że ja stałam A F K,
Mi, mi, mi,
Ma Macisławo, to
słuchajcie.
mi, mi się wydaje, że ten boy to chyba...
trochę brzmi jak toksyczny związek.
Nie jest toksyczny związek, ja po prostu chciałam być od razu, że ma chłopak mój nie czekać, bo ja od niego wymagam, że od razu ma odpisywać i, i na wszystko, więc chciałam tak samo w drugą stronę.
Mi się wydaje, że ten chłopak to chyba jakieś A I albo wyimaginowany jest.
To, to, to chyba ty jesteś... To ty chyba jesteś toksyczna, Macisławo.
Nie jestem toksyczna, tylko odpisuję mojemu bojowi od razu. No, on mnie strzela cały czas, weź go
Aha!
Dawaj kondzio, dawaj kondzio!
ode mnie.
Nice.
Ajajaj,
Kurczę.
I, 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 i jeszcze zostało ci to coś.
przełączyło mi się to niechcący.
E, e, dawaj tarcza na tarczę, cwaniaczku.
No Jezu, tarczę dzikie.
No dawaj, dawaj.
No, dawaj, no
No co, dawaj.
Będziecie się klepać
No dawaj,
dawaj, no, no dawaj, no,
tarczami?
Macisława.
no, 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 no.
No dawaj, Macisława. Co ty? Co ty?
A,
Co ty
Macisławo!
nie!
oszukujesz?
Macisławo! Bierz go!
Kurczę.
Nie mogę go blać, bo mam chłopaka przecież, mówiłam.
<laughs>
A.
No.
No, Macisławo, co to się dzieje?
O!
Ten Maciek się uczył, tak?
No Maciek mnie uciął, teraz ci pokażę naprawdę jak gram, no to patrz, no to patrz
Mnie też! Mnie też uczył Maciek! Mnie też uczył
Kurczę.
jak teraz, patrz, patrz,
Maciek.
To co wy tak słabo, dziewczyny?
patrz, patrz, patrz teraz. Nie jest słabo, tylko dajemy wam szansę, żebyście cieszyli się, że możecie przez chwilę trafiać i wygrywać z nami.
Aha. Aha.
No, to jest ważne,
A.
Kurczę.
żebyście poczuli tą dominację taką chwilową męską.
Co?
Aha.
No, no, no tą dominację męską chwilową, tylko
Co?
Ej, nie,
żebyście
O!
kądziu!
poczuli.
Kurczę, wysadziła mnie.
Nie, kociu!
No.
Wysadziłam go, Macisławo!
Co za bombowa dziewczyna.
No rajcza.
No, o, ze snajperki ktoś mnie tu próbuje trafić.
Kurczę.
No i Ruuuzia, dajesz Luzia, dajesz Luzia, gnata, gnata wyciągnij.
Dawaj, Grzesiu! Dawaj, Grzesiu!
Nie!
A!
Ale się
<laughs>
Kurczę!
Ej!
wystraszył, jak odpaliłam piłę!
No ej, ej, kobieta z piłą mechaniczną to jest niebezpieczna rzecz, nie?
No bo ty odpaliłaś tą piłę mechaniczną i dlatego. No ja widziałem właśnie, ona jest bardzo dzika.
No. Trzeba uważać.
Ona jest dzika.
Dzika
No.
No, koci, dzika kocica, no i ktoś tam się pali już.
mazionka. No.
O, cześć. Czy, no, bardzo ładnie, bardzo ładne zagranie, ale nic ci to nie da.
No nie, koś...
Spartanina tutaj nam nie zrobisz.
Kurczę!
Jak nie?
No.
<laughs> Zrobiłam!
Przypo przypomniał mi się taki
Ach, te
Ty jesteś Sparta!
dowcip w temacie piły mechanicznej.
dziewczyny!
Chłopy, chłopy chcieli zrobić nam Spartę.
Te dziewczyny takie naładowane są.
No,
Naładowane te
No,
naładowane jesteśmy
dziewczyny.
testosteronem, testosteronem!
Tak?
estrogenem, estrogenem.
Estrogenem chyba.
Ile razy mam ci mówić?
<laughs> Ja też już ci, Macisławo, mówiłam!
No. Nie mogą się schować w płomieniach mojej mocy.
A!
No i dostałem.
O.
No i ja, jak Ruuuzia zrobiła te plecy?
No. I pędzę pod drugiego, pędzę pod drugiego.
Kurczę! No weszła tutaj.
A, widzisz, Macisławo, jak go oklepałam
Macisławo!
Kądziu!
za ciebie?
Kądziu, zaciśnij gumę w gaciach normalnie, nie?
Słucham cię.
Ale kurczę, ona wzięła mi te, te podpaliła mnie mołotowem.
No a, a mnie nie, w ogóle nie.
No, no, trzeba uciekać od tych płomieni,
Ja się opalałem, nie?
No, no pewnie się opalałeś, opalałeś się pewnie, no.
kurczę. No.
Wiadomo jak jest, no.
Opala to się kable na złomie.
No.
Kurczę! Macisława coś strzela tak szybko.
Heciot.
Aaaa!
No coś za szybko.
Run! Grzesiu, run!
Grzesio, uciekaj!
<laughs>
<laughs> <laughs> Dobrze, Macisławo, dziewczyny gulą.
Dziewczyny gulą, psia psi, psia psi. No i dobrze, jeden zielo dla dziewczyn.
Kurczę. Te dziewczyny
No.
No, chłopacy musicie, rematch, rematch musicie dać.
straszne.
Rematch, rematch.
Kto tam wyszedł?
Dobra.
Który tam uciekł, że unawibable?
Ja jestem w lobby. <laughs>
No, no, no to ty wyszłaś, kobieto. Dobra, wracamy z powrotem szybciutko. Chili musimy dać chłopakom.
Czekaj, biegnę,
No oczywiście.
Dawać tutaj na pole, na pole przeznaczenia zapraszam.
biegnę, czekajcie.
Chodźcie, pokażę wam, tu jest pole przeznaczenia.
Czekajcie.
Okej.
No, wchodzimy, wchodzimy.
Dobra.
No, jeden zielo dla dziewczyn.
Nieźle, nieźle.
Plac zabaw, plac zabaw, plac zabaw.
Nie, nie.
Dobra, pobawimy się w piaskownicy?
Mhm.
Rozpryszki.
A później pazurki sobie porobimy?
Oczywiście. I pedicure, i manicure.
No i dobrze. Dobra, ja bym poszła na spa w ogóle, nie?
Dobra, Kondziu, żeby wyrównać testosteron, to my potem idziemy na siłkę, nie?
I pedicure też sobie zróbcie. Dobra,
No,
<laughs> Na
dobra.
no, wy będziecie musieli, nie wiem, czy dacie radę, jak mentalnie będziecie zniszczeni od samego
siłkę.
Jeszcze
No właśnie.
początku, że przegrywacie.
Macisława,
Będę
No.
Macisława.
pompował do zdjęcia Chucka Norrisa, nie?
No.
O, ma shotguna! Znaczy on ma shotguna!
A.
Ja też.
Nie! A dobrze, dobrze, Różyczko.
O!
Na odległość to ty se możesz
No, ale Grześ...
Kurczę.
strzelać do mnie, Konradku, wiesz o tym.
Ta, ta szczota mnie ściągnęła.
Mało życia ma, dobrze.
Aha.
Coś mówiłeś o strzelaniu na odległość?
Do, dobrze, Grzesiu.
<laughs>
<laughs> No pocis...
Maciek, jakaś zielona szczota mnie ściągnęła.
Macisława, Macisława, wypraszam sobie, no.
Macisława, przepraszam, myślałam o moim chłopaku przez chwilę, wiesz?
No ja, ja też pomyślałam o nim i teraz powiedziałam, że teraz muszę wygrać tą
Aha.
Czekaj, czemu myślisz o Maćku, o chłopaku ludzi?
walkę. No bo ja też mam Maćka.
No, to te, te wiem, dla mnie to troszkę podejrzane, ale...
No.
Team M normalnie, nie?
No.
O.
Kurczę, Macisława.
Je... Słucham cię, słucham cię.
Macisława. Ty coś, coś tak dziwnie strzelasz.
Jak, czy, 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 czy uważasz, że
Czemu dziwnie?
Przy, przy, po, przy, po...
jestem cheaterka?
Nie, ty tak...
Cheaterka jestem? Czy jestem kocica?
Chłopaki tak strzelają.
Czy
Chłopaki tak
Ja bym powiedział
kocica?
strzelają.
coś na ci, ale na pewno nie citerka. <laughs>
No, jest, no to ten.
Coś tutaj dziwnie.
O, nie! Wiedziałem, że dostanę.
No.
Znaczy, wiedziałam, że dostanę.
<laughs>
Gdzie?
No, no.
No, coś tutaj dziwne jest takie z tą Macisławą.
<laughs> No.
No coś, co, coś tutaj czymś zalatuje, nie?
Co, coś tu nie gra.
Tutaj za...
O, ale powiem wam, chłopaki, że ostatnio też mi coś śmierdziało, ale...
Sieksiapilem tutaj zalatuję, sieksiapilem.
Stasiek, czym?
Ty, chyba,
Ty
Nie wiem.
chyba też ściema, nie?
widziałeś, ty widziałeś, jakie włosy masz?
Jakie włosy mam?
No takie dziwne.
Piękne mam, piękne, piękne, królicze.
Takie męskie.
Mój chłopak mi dał te królicze, te normalnie te, wieś, nałożenia, te...
Dobra.
Chłopak ci dał?
Aha.
Ej, tobie dał królicze, a mi wyobraź sobie dał te kocie.
Tak? Bo jesteś koci kociakiem, czy jak?
A!
No, no.
Bo Ruuuzia jest taka merał, nie?
No, no, ja jestem jego, a ja jestem jego króliczkiem. Dlatego mam królicze uszka.
O Jezu, ja raz się pożykam tęczą, nie?
Królicze uśka.
O!
No, no, no.
To te maćki chyba tak mają.
Ciekawe.
Takie romantyki z nich.
No, patrzcie się tam, patrzcie się chłopacy. Podziwiajcie nas, podziwiajcie. No, Luziczko, Luziczko, skacz do góry i na dół.
O cholera.
Dobrze.
No, gdzie, gdzie jest ten, co mnie strzela w plecy cały czas i trafić nie może?
Nie wiem, tutaj.
Ja ci zaraz dam, nie mogę trafić, nie?
<laughs>
Gdzie?
O, masz za swoje, bo!
Game, game Towera!
Dziewczyny gulą, ki, ti, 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 psia psi, psia psi.
Psiapsi!
Ta,
Damy ladę im teraz, co?
Psiap, psiapsi forever!
takie psia psia, on tak... Ona taka dziwna ta Macisława. Coś to ja nie
Nie obrażaj
Nie dziwna, tylko
wiem, czy...
mojej psiapsi!
dobra.
Nie
Ty tak...
Jaka...
obrażaj mojej psiapsi!
No podpal się tam, podpal się tam.
Mówisz tak tylko dlatego, bo wygrywasz.
No, gdzie ty, gdzie ty mnie tym strzelasz?
O, o.
No.
Bierz ich, Macisławo, bierz ich, Macisławo. O,
Nie!
No, mam jednego.
A byłem tak blisko!
Mamy go!
Nie.
Nice, nice konto.
Znaczy ją!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Mi się myli, bo ona tak dziwnie zachowuje.
ej, ej, w ogóle, w ogóle, w ogóle, wiecie co? Jacy z was dżentelmeni, że wy kobiety oklepujecie takimi
No. No właśnie,
Jakie
pistoletami.
powinniśmy, powinniśmy, powinniśmy my
kobiety? Przecież ty w
Tutaj nie ma
wygrać.
drużynie...
dżentelmenów, to jest stowarzyszenie plemników. <laughs>
No.
Co?
Co ty gadasz do nas za głupoty teraz? No, Ruuuzia, Ruuuzia, daję śladę im tam, ich jest dwóch na jednego.
No wiem!
Pamiętaj, chłopacy są słabsi i oni muszą zawsze w stadzie się trzymać.
Gdzie?
Muszą w stadzie się trzymać, żeby dać radę nam.
No wiem, oni się trzymają cały czas w stadzie.
Dawaj, Grzesiu!
My kobiety zawsze silne jesteśmy.
Dawaj ich!
Nie!
Tak.
No, no, no.
Nie, udało się. I co?
Ta Macisława, ta Macisława śmierdzi.
Co to?
Jak ona podchodzi tak do nas no.
Nie śmierdzę, bo się kąpałam dzisiaj z rana, co ty gadasz?
na, na planszy, to ja czuję taki, taki męski, dziwny
Jesteś pewna?
Ja powiem mojemu chłopakowi, że tak do mnie mówisz i zobaczymy, jak przyjdzie.
smród. No nie wiem, nie wiem, no coś tutaj nie gra.
No. No, gra, gra wszystko, gra wszystko. Jeszcze jeden jest na mnie, na mnie, tylko shotguna mnie trafić nie może. Ty, damy,
A gdzie ten się schował?
Kurczę, dawaj Grzesiu!
damy mu, damy, da, damy mu szansę jakieś, damy mu szansę jakieś? Mnie
Zero
Dawaj tą Macisławę,
pięści próbuje, z
szans, zero
dawaj tą
pięści mnie próbuje.
szans, zero szans.
Macisławę.
No, on nawet nie wie, że jestem za jego plecami już. Zobacz, jaki chłopak to jest, słaby. Zobacz, ty, zaraz dostanie ode mnie tutaj.
Ja nie mogę...
Dawaj Grzesiu!
Nie, prawie, prawie.
Kurczę!
O!
Prawie to ty tak chciałam, żebyś pomyślał, że jest prawie.
O, dziewczyny górą, dziewczyny
Nie masz szans do mnie.
Aha,
górą.
No.
aha, a.
Dziewczyny górą.
Dawajcie chłopacy znowu limeć i dostaniecie w chili znowu.
O, wysłam.
Ktoś znowu wyszedł.
No.
Ja.
No kto... <laughs> A no, a, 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 te, <laughs> a, ten, a twój chłopak nie mówił ci, że ty nie jesteś zbyt mądra?
Kurczę.
A spróbowałby tak powiedzieć, to nie wiem, czy bym nie musiała
Uuu.
Tak?
szukać nowego.
Aha, no dobra, no to chodźcie.
Aha.
No.
No.
No, przechodzimy teraz do trzeciego meczyku. Co, Konradku, chcesz powiedzieć?
No, że ta
<laughs>
Co się?
Macisława jest dziwna. Ty jesteś dziwna, dziewczyno.
Ty jesteś dziwna. Znaczy, ty jesteś dziwny. <laughs>
Ty, wiesz co? Wiesz co?
Co, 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 co?
No, no, no. Nie pozwalaj sobie. Nie pozwalaj sobie.
Ale to ty pierwszy mnie obrażasz, to tak nie wypada, a że jestem damą, to i ci nie będę cisnąć.
Macisławo, nawet ja się nie zgadzam z byciem twoją damą.
Prawdziwa dama to twoja mama.
Ja jestem prawdziwą damą.
Nie powiedziałabym.
Ja powiem
Prawdziwa dama to twoja
No.
tylko tyle.
mama.
Prawdziwa dama to twoja mama, to twoja
Mama to twoja mama.
<laughs>
mama. <laughs>
Otóż to.
No.
Ła!
Ale headshot, ale headshot.
O, ale go ściągnęłaś, Macisławo.
Uuu! Nie, to się...
Macisławo, weź tego Konradka ściągnij.
Mamy, mamy Macisławę.
Macisławo!
No bo ja miałam snajperkę i dlatego tak mi ciężko było trafić.
No to po co bierzesz snajperkę?
Ja ich załatwię piłą mechaniczną.
Bo ja chciałam wam pokazać moją dominację ze snajperki, ale mi coś nie
Dominację.
No,
wyszło, no.
Ty jedyne czym dominujesz to, to gąbką w kuchni.
ty, ej, ty, ty tego mołotowa to lepiej sobie wypij, a nie rzucaj we mnie, nie?
No, ja będę rzucać, jak mi się podoba. Nie będziesz mi ustalać życia mojego.
Kucie!
No.
Uciekaj od tej Ruuzi z tym piłą, bo ona jest cika.
O, zobacz, jakie gwiazdki dostał, w
<laughs>
Kucie!
prezencik go zapakowałam.
No bo ja... Ja bo go piłą Maciek, Macisławo wzięłam.
Ko końcu jest źle!
A.
Dwie kobiety mnie wzięły na dwa baty.
No, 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 no właśnie, no.
To nie tak powinno wyglądać.
Ma, ma, Grzesio!
No, gdzie ty mnie strzelasz?
Wyobraź sobie, że gdzie ty takie szanse byś miał? Dwie kobiety!
Nie, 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 nie może być tak, że mnie pociśnie, chłopak, nie może tak być,
O!
Nie
Mnie
nie
może.
szczota
może.
Bierz go!
pocisnęła!
Mnie ściota pocisnęła i no czuję się urażony, nie?
Kucie! Mało
Ale
Headshot.
życia ma.
jesteś szczotą!
Dawaj, Grzesiu, dawaj tą Macisławę.
Powiedziałaś to, ale ty to powiedziałaś tak, jakbym był jakimś podludziem, nie?
<laughs> Nie, a nie jesteś?
Dawaj ją! Grzesiu!
No, ja nie, ja się nie dam pocisnąć przez chłopaka, no, ja się nie dam
Mało życia ma!
Bierz go!
Na hita!
pocisnąć.
Dawaj z pistola!
No, nie dam rady.
Dawaj Macisławę!
Macisławo, wybierz go! Bierz go, Macisławo!
No,
Dawaj, Grzesiu!
No ej, no i ja,
próbuję.
Dobrze!
Kucie!
ona się miota jak gówno w przerębli!
Nieprawda, ja jestem, ja jestem z miastowa, co ty gadasz do mnie?
Prawda! Damiastowa!
No, jestem miastowa.
I siły, właśnie słychać, bo nawet nie jest czym jeść przerębla.
A tak?
No, no jaka przelębla? Ty, ty jesteś prze, przegięty.
Co? <laughs>
<laughs> No, ja słyszałam, jak
Kucie!
No.
mówiłaś do mnie i myślisz, że jestem głupia, a ja jestem z miasta, jestem miastowa.
Macisławo! Było ten! Wiesz, że się równocześnie z Konradkiem załatwiliśmy?
No. No to gratuluję ci bardzo, że z tym
No. <laughs>
<laughs>
pospólstwem się szybko załatwiasz.
No ale, ale to było
Ja się poddaję, ja jestem...
Ja,
przeżycie.
One mnie, one nas tak disują.
ja, jest, ja, jestem, ja jestem dama, ja jestem dama, ja, ja nie mogę z pospólstwem tak się strzelać.
Jak nie?
Kucie, Grzesio!
Tylko dlatego musisz uciekać z tych płomieni moich takich, co płonące są takie.
Nie!
Gdzie ten Grzesio? Gdzie ta szczota?
Grzesio!
Grzesio, Grzesio, Grzesio!
Co on robi?
Nie! Na respie się schowałeś?
<laughs> No, no, myśl, myślał, że jak stanie A F K, to pokażemy mu, że się nie, ten, że, że oszczędzimy ich do ziela, cio?
Serio? Ta.
Do ziela ich robimy.
Kucie!
Zero litości, zero
Jak
Jakie do
litości.
do ziela, jak
No
zieja?
jest ich jeden.
mercy, no mercy, no mercy.
No mercy.
Nie!
<laughs> I teraz podpalamy kondlatka,
Nie! Nie! Nie!
O nie!
podpalamy kondlatka. Dobrze, Konradek, wpiadaj mój płomień szczęścia.
Dobra.
Co?
No, płomień szczęścia mój tutaj jest.
<laughs> Okej.
Ale mnie strzela, ty zobacz, zobacz, zobacz jak lajhalduje chłopak, zobacz, zobacz.
No widzę, widzę.
Nie no, Konradek się jara na twój widok, nie?
Ja, no,
Bo tak
No,
Macisławo, wiesz co mi się wydaje?
no widzę, ma...
tak, jaram się.
Wiesz co mi się wydaje?
Co?
Przecież to, to jest jakiś ten.
Że on na ciebie leci. On na ciebie leci, mówię ci.
N- Nie, e, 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 nie pozwalaj sobie!
Dlatego daje mi szansę?
Nie pozwalaj sobie!
Dla, dlatego daje mi szansę?
Konradek, co?
Nie, nie pozwalajcie sobie!
No.
Ej, stop, stop, stop!
On...
Nie pozwalajcie sobie na takie rzeczy, przecież ona jest, ona jest
Widzisz?
Ej, K- Konradek, ja
okropna! Kucie!
Macisławo, Macisławo.
rozumiem, że o gustach i polityce się nie gada, ale <laughs>
Tak. Słucham.
Eee, no
Wyparcie, wy, on to
co?
przestańcie!
wypiera. Wyparcie to pierwszy etap do zakochania.
Prze przestań! Prze masz, masz przestać!
No tak, no tak, w sumie tak. No, w sumie to jest
Przestań, bo będzie źle!
Mówię ci, leci na ciebie, to widać.
prawda.
Widać, jak na ciebie leci.
Przestań, bo będzie z tobą źle zaraz!
Patrz, jak się cały czas blisko ciebie trzyma.
Zro, zro...
No widzę właśnie.
Bo ci zrobię krzywdę!
No.
Kucie!
No, Ruzia!
No i bardzo ładnie Luzia, bardzo ładnie Luzia.
Dziękuję. Aj, ten Konradek! No
O, Konradek ma
Kucie!
ewidentnie na ciebie leci.
i masistę!
Leci na ciebie!
Konradek ma i masistę, widzę!
Ej, no, bez kitu, Kon Konradek, no się...
Konradek ma i masistę!
Kucie!
On, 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 on czuje moje luchy za każdym razem, szybciej niż wyjdę.
Ewidentnie. No czuję, bo, bo on na ciebie,
Kucie!
Ja coś czuję,
Macisławo,
Ja
że co
leci.
wiem,
innego on
On
to te
czuje.
na ciebie leci i chce ci
perfumy!
Ja czuję się... Ja czuję...
zaimponować.
Nie, to te perfumy!
Nie, ja czuję smród. Czuję smród, który z ciebie się wydobywa.
To nie, to nie jest śmlud, to Chanel, to Chanelka!
To jest smród. Jaki... Ta... Chyba Coco Chanel.
No, no żadne Coco Chanel.
No to tak.
No.
No. Konradek, muszę na ciebie polować, przepraszam.
Kucie!
Przepraszam, przepraszam,
Mało życia ma, dawaj Grześ...
O!
mówiłem.
A, kucie!
Ruzia, Luzia!
No, to co, dziewczyny gulą w tym odcinku, a tak naprawdę was oszukałem, bo jestem Maciek!
Tak!
Wiedziałem!
<laughs> Wiedziałem, że wygrałem, let's
Wiedziałem!
Co?
Śmiedziałaś!
go!
Co?
Mac, Maciek śmiedział!